Obsesyjne myśli, wyobrażenia, przymus powtarzania pewnych czynności wbrew własnej woli. To nerwica natręctw. Jak z nią walczyć? O tym już za chwilę.
Szacuje się, że nerwica natręctw dotyczy około jednego procenta populacji ogólnej, zajmuje od trzech do sześciu procent wśród innych typów nerwic. Występuje równie często u mężczyzn, jak i u kobiet, choć generalnie nerwice częściej zdarzają się kobietom.
Pacjenci mogą mieć tak zwane myśli bądź czynności natrętne. Za każdą nerwicą stoi przede wszystkim lęk. I to jest taki najbardziej a, intensywny objaw. Mówi się właściwie objaw osiowy każdej nerwicy. I te natręctwa wówczas są jakby wyrazem tego lęku. Nasilają się, kiedy ten lęk jest e, większy. Często mogą być to myśli o naturze bluźnierczej, które są sprzeczne ze światopoglądem takiej osoby. Mogą być bluźnierstwa takie o typie religijnym, które pojawiają się na przykład w kościele, na mszy. Mogą też być natrętne myśli o, o, o zdrowiu, o różnych chorobach, o śmierci. Częstą czynnością natrętną jest mycie rąk. Bardzo często związane jest to z fobią przed różnymi chorobami, przed zarazkami. Są to pacjenci, którzy potrafią z tego uczynić niesamowity rytuał. Potrafią myć te ręce w takiej ostrej fazie choroby po kilka godzin dziennie. I nie daj Boże, w którymś momencie ten rytuał zostanie zaburzony, na przykład ktoś zastuka do drzwi łazienki, albo ktoś wejdzie do, do łazienki, jak oni myją te ręce, to trzeba zaczynać wszystko od nowa. Nie daj Boże, mydło spadnie na podłogę, zaczynać trzeba wszystko od nowa. Także to już są oczywiście bardzo nasilone objawy choroby.
Od dłuższego czasu zaobserwowałam u siebie niepokojące objawy. Ciągle myłam ręce. Przeszkadzało mi to w każdej sytuacji. Gdzie nie poszłam, myłam ręce. Zgłosiłam się w końcu do terapeuty. Nie mogłam sobie z tym poradzić sama. Nie wiedziałam, że to jest taka choroba i taki problem. Myślałam, że mnie to nigdy nie spotka. Od pewnego czasu uczęszczam na regularną terapię, która mi pomaga. Jest coraz lepiej.
Jeśli jest to faza początkująca, więc tutaj terapia jest bardzo skuteczna i szybka, nawet wystarczy kilka sesji. Natomiast jeśli to już jest długotrwały ten stan, który się utrzymuje powiedzmy na pół roku, rok czasu, wtedy ta terapia troszeczkę trwa dłużej, ponieważ te myśli się bardzo głęboko utrwaliły, czyli uwarunkowały w głębi podświadomości. Wtedy praktycznie z tej psychiki, której, której tam tkwią, no nie jest to takie proste, żeby je wyeliminować. W niektórych ciężkich przypadkach trzeba wkroczyć z farmakologią.
Sama terapia nie jest w stanie tutaj pomóc. Owszem, może to być powstrzymująca terapia.
Miejsce i metodę terapii powinien zaproponować lekarz psychiatra po zbadaniu pacjenta. Poradnie zdrowia psychicznego przyjmują chorych bez skierowania.
Psychoterapia na pewno jest bardzo ważnym elementem i absolutnie y, powinna być stosowana, ale jednak chyba większość psychiatrów jest zgodna w tym, że, że dominujące y, działanie wobec pacjentów cierpiących z powodu natręctw to są, to są leki, które mają właśnie to działanie antyobsesyjne.